To przydarzyło mi się zeszłego lata. Pojechałem z moim najlepszym przyjacielem na tydzień na Ibizę. Kiedy przyjechaliśmy na miejsce, zameldowaliśmy się w naszym hotelu, wrzuciliśmy torby do naszego pokoju i pojechaliśmy wynajętym samochodem do najbliższego supermarketu. Po drodze rozmawialiśmy o hotelu, który znajdował się w bardzo starej dzielnicy na obrzeżach miasta. Był naprawdę brudny i miał po prostu dziwny klimat. Mój przyjaciel był przez to zdenerwowany, ale zgodziliśmy się, że to nie może zepsuć naszego wyjazdu. Później w nocy, około trzeciej nad ranem, wracając z klubu, nie mogliśmy znaleźć naszego hotelu. Byliśmy kompletnie pijani i prawdopodobnie chodziliśmy w kółko po ulicach. Mój przyjaciel zatrzymał się, a następnie wskazał na wysoki płot ogrodowy. Zobaczyliśmy za nim budynek naszego hotelu. Był on tuż za ogrodem, więc nie zastanawiając się długo, spróbowaliśmy wspiąć się na płot. Mojemu przyjacielowi się udało, ale ja, zeskakując, mocno uszkodziłem prawą nogę. Pomógł mi wstać i stanęliśmy pośrodku zielonych krzewów. Co to? Mruknął nagle mój przyjaciel. Spojrzałem przed siebie, a tam było pełno nagrobków. Staliśmy tuż między dwoma murami, a na ich końcu znajdowała się mała kapliczka. Drzwi były szeroko otwarte i z daleka widać było, że jest pełna zapalonych świec. Miałem zapytać, dlaczego świece są zapalone, ale ten pijany idiota nagle zaczął się śmiać i iść w kierunku kaplicy wielkimi, niezręcznymi krokami. Ze względu na moją kontuzję nogi nie mogłem go dogonić. Mdliło mnie, więc spojrzałem na chwilę w dół, a kiedy podniosłem wzrok, on stał już w kaplicy. Powoli ruszyłem w jego stronę, ale zatrzymałem się, gdy zobaczyłem na jego twarzy przerażenie i niepokój. Co się stało? Zapytałem, ale on nic nie odpowiedział. Nagle podniósł rękę i dał znak, że mam się odsunąć i być cicho. Pochylił twarz nieco do przodu, jakby coś dostrzegł w ciemnym pomieszczeniu. Wtedy naprawdę się przestraszyłem. Cofnąłem się o parę kroków, wciąż na niego patrząc. Nagle coś usłyszałem. Odgłosy kroków czterech, może pięciu osób dobiegały z głębi kaplicy, gdzie poszedł mój przyjaciel. Natychmiast się odwrócił i zaczął biec tak szybko, jak tylko mógł, krzycząc przy tym: uciekaj, uciekaj szybko! Słyszałem kroki coraz bliżej i bliżej, a ten, kto mnie gonił, wykrzykiwał jakieś słowa po łacinie. Mój przyjaciel poganiał mnie, stojąc już przy ogrodzeniu. Pomógł mi się wspiąć, wpychając mnie na nie. Odgłosy wciąż się do nas zbliżały. Kiedy jednak znaleźliśmy się już na ziemi po drugiej stronie płotu i spojrzeliśmy przez niego na ogród, nikogo nie widzieliśmy, ani nikogo nie słyszeliśmy.
Przerażeni rozglądaliśmy się we wszystkich kierunkach, szukając ich, ale nikogo tam nie było. Nogi nam się trzęsły. W końcu nieco otrzeźwieliśmy i postanowiliśmy wrócić do hotelu. Mój przyjaciel wszedł do holu pierwszy i kiedy już miałem wejść za nim, spojrzałem za siebie na ulicę, z której właśnie przyszliśmy. Zobaczyłem kilka drobnych postaci stojących w ciemności. Miały na sobie długie, czarne ubrania i wszyscy wpatrywali się prosto we mnie. Przestraszyłem się, więc natychmiast wszedłem do środka i poszedłem na górę do naszego pokoju. Nasz pokój hotelowy znajdował się na piątym piętrze, więc spojrzałem przez okno na ulicę, ale wtedy już nie zobaczyłem żadnej z tych postaci. Przez resztę naszego pobytu miałem paranoję, ale nie spotkaliśmy się już więcej z czymś podobnym. I nawet do dziś unikamy tego tematu.